Zaczęło się, kochani. Chodź, masz. Masz. No. Zaczął się czas, kochani, pozbywania się psów, pozbywania się zwierząt. Ludzie wyjeżdżają do swoich, na swoje wsie, na, do swoich hometown i, i nie mają co zrobić ze zwierzakami. Zwierzak był dobry przez rok, teraz niech spada. To jest wielki problem tutaj w Chinach. I to zobaczcie, to nie są, to nie są zwierzęta, ten pies nie jest tani. No ale niestety tak jest. Yy, Staramy się go dokarmiać tutaj. Przychodzi codziennie do nas. O, przykro, przykro, bardzo przykro. No ale to jest, kochani, właśnie yy, sposób traktowania zwierząt w Chinach. I to musicie zaakceptować. Zwierzę jest przedmiotem. Nie jest traktowane tak, jak my to traktujemy.